Hej siemeczko, witajcie, z tej strony Gileon i witajcie w sklepie trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No i co, Cel i Freezer nadal w sklepie, powrócił Goku Black, Gwiezdne Wojny to samo, zestaw drużyny przytulanek nadal w sklepie, Jonesy pierwszy za osiemset, Renegatka za osiemset, Siewca za osiemset, Taniec Krzyżowaniec za pięćset, Breakdance za osiemset. Powróciły skiny z festiwalu zimy, czyli najeźdźca Renifer, Dolf, Krampus, Łupineczka, Grimbles, Jagódka i Zmrożona Zamieć, Rick i Morty nadal w sklepie, Stranger Things to samo, Futurama nadal w sklepie, Diesel to samo, Cyclone nadal w sklepie, The Weeknd to samo, Ścieżki jamowe nadal w sklepie, Odlot kontrolny to samo, Rozpuszczalnik nadal w sklepie. No i co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, sub z dzwonem, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a ja się z wami żegnam, siemneczko.